W dzisiejszym odcinku zobaczycie próbę pobicia rekordu w jaskini Miętusiej w Tatrach. Niemiłosiernie męczący trening, który prawie mnie złamał. I na koniec zobaczycie, jak duży mam problem z oddychaniem. Drodzy widzowie, zapomnijcie o tym, co widzieliście w typowych filmach podróżniczych. To, co robimy, to inna liga. To jest walka o każdy centymetr.
Trzeba wstawać. To będzie piękny dzień. Ojej, spać.
A cały plecak waży prawie szesnaście kilo. Masakra. Sprawdźmy teraz worek jaskiniowy. osiem dwadzieścia. osiem i pół kilo. Jakbyście nie wiedzieli, ile to jest osiem i pół kilo, to kupcie całą zgrzewkę cukru i odejmijcie dwa opakowania. Tak, to właśnie tyle to jest osiem i pół kilo w zasadzie. I tyle sobie nosili w jaskini. Dużo. Po spakowaniu i wrzuceniu wszystkiego do samochodu ruszyliśmy w drogę. No i dojechaliśmy, ale piździ jak cholera. Ale za to patrzcie, jak pięknie. Super pogoda, jest wspaniale i tego się trzymajmy. Proszę Państwa, każda wyprawa w Tatry zaczyna się zawsze tak samo. Nie od widoków, nie od przygody, a od nagłej, absolutnie niepodlegającej negocjacjom potrzeby. Tak, dokładnie tej. Kiedy to mamy za sobą, można wreszcie ruszyć w dolinę, udawać, że jesteśmy ludźmi kultury. Sportowcy, taternicy, a ja czuję się jak szerpa. O. Tatry jak zawsze robią swoje. Piękno, natura i ten wszechogarniający spokój. Witamy w Tatrach. Dziko, pięknie i zawsze z lekkim zaskoczeniem. Ale wspaniały widok. Tam, o, tam, o, tam, o, tam widać otwór jaskini. Ale oczywiście tam nie idziemy. To gdzie idziemy?
Do Miętusiej!
Ha! Obiecałem Magdzie, że będziemy szli po płaskim. I dotrzymałem słowa, idziemy po płaskim. Wcale nie będzie pod górę.
Jak widać, u każdego po płaskim wygląda inaczej.
Nie no, marudzi jest zajebiście. Jak tylko wyjdziemy z czeluści lasu, to odsłoni się najpiękniejszy z najpiękniejszych widoków. Piękny, śliczny, cudowny, spektakularny, niesamowity i kij mi jebnął w ryj. O, tu, właśnie tu. I odsłonił się wspaniały, piękny widok. Jest, mamy to. A wygląda ona o tak. Jaskinia Miętusia. To właśnie tu znajduje się słynna rura. O długości stu osiemnastu metrów, ciąg skalnych progów, przełazów. Dla przeciętnego człowieka to koszmar. Dla mnie dzisiaj to ma być bieżnia. Co najciekawsze, na dole Pizgało jak cholera. Wiało niemiłosiernie, a tu są momentami takie fajne powiewy ciepłego wiatru. No rewelacja, pogoda spasowała idealnie. Szerpa się przebiera i działa. To jest ostatni taki mocniejszy trening jaskiniowy przed robieniem korony i chciałbym też tu pobić swój rekord przejścia przez rurę. Rura ma coś koło sto osiemnaście metrów, jak dobrze pamiętam, na pewno ponad setkę. Przejść rurę od dołu do góry w czasie mniejszym niż dziesięć minut. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, ten czas zrobić, ale z worem jaskiniowym. Wór mam wypełniony po sam brzeg, tam jest sto metrów liny, dokładnie sto metrów liny waży osiem i pół kilo i zobaczymy, ile mi to zajmie. Liny są, kombiaczek jest, kaloszki są, hełmofon jest i czołóweczki są. Ostatnio bardzo polubiłem na czołówkę zapasową Fenixa H M pięćdziesiąt R, o taka. Taka malutka, fajna. Idealnie się nadaje na krótkie eksploracje, krótkie wyprawy, krótkie przejścia. Na coś takiego jako czołówka zapasowa zupełnie wystarczy. Jaskinia Miętusia jest jedną z najdłuższych jaskiń w Polsce. Prawie jedenaście kilometrów. Także no całkiem sporo. Ale nasz trening dzisiaj odbywa się tylko nieco ponad stu metrach. Naście razy w tej z powrotem, w tej z powrotem, w tej z powrotem. Takie interwały.
No to pa, Kamilu, szerokiej i krótkiej rury.
Pa! Powiem ci, że dużo wody, mokro.
No i poszedł. A my popodziwiamy sobie piękne widoki.
No i tu jest ten pierwszy w miarę ciasny przełaz. No a jeszcze z worem, z worem, z kamerą. Opa, ambitny challenge sobie wybrałem. Ta rura ogólnie jest bardzo fajna i przyjemna. Nie wiem, czemu ludzie jej tak nie lubią. A tu jest fajnie. Widzicie? Tu są proszki. Te proszki, one z worem nie są za przyjemne. No po prostu dają w pierdol. No tu za chwilę będzie taki duży prożek i on jest z worem i z linami najbardziej przesrany. Ambitne wyzwanie zrobić dobrą czasówkę. To nie jest tak, że ja się nigdy nie boję. Oczywiście, że się nieraz boję i że chcę za bardzo.
To, co robi teraz właśnie Kamil, no to szacun dla niego, naprawdę. Bo to, ile pracy, wysiłku i wyrzeczeń w to włożył, to tego nie widać tak z boku. To wie tylko on sam, no i ludzie bardziej wtajemniczeni. Ale mega, że wytrwał I to momentami do granic możliwości organizmu ludzkiego.
Żeby zmniejszyć swoją objętość i poruszać się sprawniej, nie używam w ogóle grubego wnętrza, jedynie bluzę taką termoaktywną, na to ewentualnie podkoszulek albo w ogóle sam podkoszulek i wtedy jest spoko. Człowiek bardziej sprawnie się porusza, nic nie krępuje dodatkowo ruchów. Jest jeden minus, szybko się wychładza. Fajna dziura. Lubię takie treningi w jaskiniach. Na pewno od razu na wstępie chcę zrobić czasówki, póki człowiek nie będzie zmęczony. Siła! I działajmy. Dużo wody, bardzo dużo wody. Wciul wody! Dobrze, że ten kombinezon nie przemaka. Ale i tak nie lubię wody. Jakby kombiaczek przemakał, to już w ogóle by była masakra. No i w dół, jak na zjeżdżalni. Wiecie, co jest przesrane po takich treningach, wyzwaniach i tak dalej? Człowiek jest tak poobijany, tak potłuczony, że o niczym innym nie marzy, tylko o masażu. Ach, przydałby się dzisiaj masaż. Zwróćcie uwagę, z jaką siłą ta woda musiała rzeźbić ten korytarz. Przecież to jest niesamowite. Tu jest normalnie zjeżdżalnia. Obserwujcie, trzymajcie kciuki, dajcie tą łapę w górę, tak żeby była jakaś mobilizacja i power w ekipie. Im bliżej tego wyzwania, im bliżej całego projektu, tym bardziej się stresuję. Najtrudniejszy moment nie jest w środku rury, jest teraz. Jeszcze nic się nie zaczęło, a głowa już szuka wymówek. Co jeśli zabraknie tempa? Co jeśli coś pójdzie nie tak? A ja chcę zrobić jak najszybszy czas. Wiem, że stać mnie na więcej, ale nie wiem, czy to jest właśnie dziś. Bo w takich miejscach nie przegrywam z jaskinią, tylko z własnym sobą. Mamy koniec rury. Na dole już jest korytarz właściwy. W pierwszej kolejności pobijamy rekord bez wora i zobaczymy, jaka będzie czasóweczka. Włączamy stoper. trzy, dwa, jeden, start! Dawaj, dawaj, nie ma czasu na blokowanie się. To przesrana walka z materią.
A, Jezu.
Ostatnie metry, przyspiesz, przyspiesz, przyspiesz! Go, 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 go!
pięć minut dwadzieścia osiem sekund.
Yeah!
O,
Mamy to, rekord pobity!
ja pierdolę.
Piąteczka.
pięć dwadzieścia osiem. To i tak szybciej, bo pięć dwadzieścia osiem, a jaskinia w pierdolu cała była osiem, osiem minut, osiem pięćdziesiąt, osiem czterdzieści, jakoś tak.
osiem pięćdziesiąt chyba. To teraz powiedz nam tutaj wszystkim zgromadzonym, jak to jest być tak, delikatnie mówiąc, szalonym człowiekiem?
Tak jest. W sensie chciałaś pojebanym powiedzieć?
<laughs> Pierdolniętym.
Pierdolniętym. Cudownie. Cudownie jest być nienormalnym pozytywnie i robić szalone rzeczy. W wieku prawie osiemnastu lat. I tego się trzymajmy. Chwilka odpoczynku i teraz drugi raz z worem. Zobaczymy, jaki czas będzie z worem.
No, to wcześniej mówiłam Wam o tym, jak matka natura wypluwa ludzkie szczątki ze swych podziemnych korytarzy. Teraz możecie się przekonać na własnych oczach. Tak właśnie wygląda wypluwek ludzkiej natury. Z jaskini oczywiście.
Ja tylko odpoczywam.
Kamil poszedł po ostatnią czasówkę, tym razem z worem. A wy piszcie tu na dole w komentarzach, jaki obstawiacie, że będzie miał czas. Wór osiem i pół kilo. Piszcie.
Po ostatnim biciu rekordu w jaskini w Pierdolu moje ciało jest totalnie zajechane. A jeśli chciałem dalej trenować i próbować pobijać kolejne rekordy, potrzebowałem regeneracji, a nie gadania. Dlatego od kilku miesięcy testuję coś, co normalnie mają topowi sportowcy i nurkowie głębinowi. Legalny środek dopingujący. Komora hiperbaryczna. Więcej tlenu, szybsza regeneracja, szybszy powrót do formy. Komora hiperbaryczna wtłacza więcej tlenu do organizmu, przyspiesza odbudowę mięśni i pozwala mi wracać pod ziemię szybciej i bardziej bezpiecznie. A Rafał z Symbiozy opowiedział mi, czym właściwie jest ta tlenoterapia i dlaczego warto z niej korzystać.
Jest bardzo dobrą metodą regeneracji, szczególnie dla osób uprawiających sporty, czy to amatorsko, czy zawodowo. Przyspiesza wszelkie procesy regeneracyjne w naszym organizmie, redukuje poziom kwasu mlekowego, przyspiesza regenerację tkanek mięśniowych, przyspiesza leczenie mikrourazów wywołanych przez dużą aktywność fizyczną.
Jak było? Super. Zdrzemnąłem się i czuję się natleniony. Bardzo natleniony. I wyspany. I tak po regeneracji mogę działać. Ale się kurwa zmachałem. Robimy czasóweczkę teraz z worem i porównamy do prędkości bez wora. Uff, jeszcze sekunda oddechu. Włączamy stoper. trzy, dwa, jeden, start!
Wór haczy o każdy występ skalny. Szarpanie wora jest niehumanne. Ten wór z każdym metrem robi się coraz cięższy.
Masakra, on dopiero co wszedł, a już go słychać. Ostatnie metry już! Ja obstawiam niecałe siedem minut. Już widać! Już prawie, ostatnie półtora metra. Mamy to, czas.
osiem czterdzieści osiem.
No to trochę przeceniłam twój czas, bo myślałam, że niecałe siedem będziesz miał.
Uwa, mam dosyć. Wiesz, jaka to jest wyrypa? To był bardzo głupi pomysł robić sobie trening z worem. Tam jest sto metrów liny, osiem i pół kilo to waży, a po drodze jeszcze te liny namokły, więc są cholera trochę bardziej ba ciężkie. I ogólnie mam dosyć. Wszystko mnie boli, a korona będzie jeszcze gorsza. Tam będzie tak przejebane, tu to pewnie jest pikuść.
Dobra, teraz nie użalamy się nad sobą, tylko ciśniesz treningowo.
Kurwa, no tak. Minutę daj mi jeszcze. Chwilka odpoczynku.
Trzy, dwa, jeden. Czas się skończył, lecisz!
Kurwa. Dobra. Opa.
No i poszedł treningowo. Myślę, że go będę musiała stąd zbierać. Dudnienie, jakby były trawione jakieś szczątki ludzkie w jakimś potworze. Pracują jelita. Widać światełko w tunelu!
Ach.
Wypełza!
Ja mam dosyć tych treningów już. Ja już nie chcę. Wystarczy. Ech. Ech. Głodny.
Tak wygląda osiemnastoletni człowiek styrany życiem.
Jest. Mam dosyć. Ale mam coś do powiedzenia wam. Jedziemy na kep.
Jedziemy na kepsa!
Podsumujmy dzisiejszy trening. Czasówki były dwie. Prędkość bez wora przez rurę w jaskini Miętusiej była pięć dwadzieścia osiem. Chyba dobry czas. Na pewno jestem z niego zadowolony. I czas z worem osiem minut pięćdziesiąt sekund, można tak policzyć. Co też jest chyba dobrym czasem, ale napiszcie w komentarzach. Wydaje mi się, że jest całkiem przyzwoicie. Łącznie przejść rury było jedenaście. Dosyć hardkorowy trening. Domarzłem jak cholera. Śpik mi się o Leje. Ogólnie marzę o dwóch rzeczach. Iść na masaż. Jestem tak poobijany, tak poobijany, jak nigdy poobijany nie byłem. Masażyk by się przydał. Mam nadzieję, że po drodze uda nam się ogarnąć coś fajnego. Plus marzy mi się zajebiste rozciąganie. Ale proszę Państwa, najważniejsze, gdzie jedziemy? Na kepsa. Pokażę Wam najlepsze, najbardziej zarąbiste miejsce na kebaba. Z Krakowa jeździmy prawie sto kilometrów na samego kebaba. Tak, wiem, mamy nasrane we łbach, ale warto.
Jak gazelka.
Się mówi, gdzie tak kopytkujesz, piękna gazelo? Pokażę coś wam. Patrzcie, jak pięknie. Patrzcie, jak pięknie. Jak tu się pięknie las zazłocił. No jest amazing. A tam head, head, head. O, tam, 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 tam. Widzicie? O, tak, tak, tak. Jak nie widzicie, to trudno. Ale tam byliśmy. A teraz wiedzie super full wypaśny kepsik. Najlepszy ever. Lepszego nie ma. W Nowym Targu, o, taki. Tak się nazywa.
W nagrodę zrobiliśmy jedną bardzo ważną rzecz. Zjedliśmy najlepszego kebaba w życiu. Serio. Przy nim kebab z recenzji Książula to mały pikuś, o taki.
My już pojedzeni, genialny kebab. Genialny, proszę Państwa, genialny. A, i jeszcze mają baklawy, które sami robią. Ale najważniejsze jest to kraftowe mięso.
Rzemieślnicze mięso, sosy jak marzenie. A obsługa taka, że chce się po prostu wracać. No i teraz jest tylko jeden mały problem. Jeżeli oni się zepsują i ten kebab przestanie być taki dobry, to ja będę bardzo autentycznie, naprawdę ostro nieszczęśliwy.
Dojechaliśmy do Krakowa i w Pikitiki troszkę się porozciągam. Jest pani trener. Mam nadzieję, że mi pomoże i ulży trochę. Hej, Julka.
Witam serdecznie.
E, potrzebuję, żebyś mnie troszkę porozciągała.
Troszkę?
Troszkę, troszkę bardzo jestem mega pospinany. Dopiero wyszedłem z dziury i mnie wszystko tak nadala.
Lekko nie będzie.
Powiedziałem jeszcze Julce, zrób ze mną co chcesz, byle żebym wstał jutro z łóżka. Chyba wzięła to zbyt dosłownie. Zresztą sami zobaczcie.
Mhm.
Sam chciałeś.
Mhm.
Prawą rękę proszę z boku.
Kur.
I leżymy.
Mhm.
Oddychaj, będzie łatwiej.
Nie rozciągałem się dawno.
Masz karę. Oddychaj. Wdech nosem, wydech ustami. Przekręcamy się na brzuch.
A tak fajnie się leży.
Nie, nie, nie. Przekręcamy się na brzuch, nie namówisz mnie.
I teraz będziesz mógł być jak te foczki na plaży. Kości biodrowe są przyklejone do maty. To są te dwa wystające cycki.
A cycki, okej.
Luz.
Foczkę umiem.
No.
Dobra foczka. Jestem kurwa bardzo szczęśliwy.
Oddychaj. Aż tak ci się spieszy na drugi świat. Oddychaj, oddychaj. No.
Oddychanie jest nudne.
Patrząc na twoje super pomysły, to wiemy. Oddychaj.
Mam problem z oddychaniem.
Gdzie widzisz problem w oddychaniu?
Ja zawsze zatrzymuję oddech, a teraz tak.
To jest chyba zboczenie zawodowe. Kiedyś opowiadałeś, że musisz wstrzymywać oddech w niektórych momentach. Widzisz? Słucham cię. Zaraz wejdziesz jeszcze raz, bo za słabo dupę do góry podnosisz. Jeszcze raz. No co się <laughs> patrzysz? No za słabo weszło.
Słyszeliście? Kurwa, za słabo dupę podnoszę. Kurwa, jak ciąg.
A na śniadanie co jutro?
Kostka sera białego, dwieście gram, ewentualnie serek wiejski.
Oddychaj głęboko. No.
Ja już zacząłem myśleć o śniadaniu. A to, to umiem, to lubię.
To jest dość przyjemne ćwiczenie, to prawda.
Tak.
Jakby wyczuła sarkazm w tym, co mówisz.
No w życiu!
Nie narzekaj, nie narzekaj, będzie tylko gorzej. Nie słyszę oddychania, jakby takiego troszeczkę...
Oddycham.
I oddychaj. Halo, oddychamy. Robimy to samo, tylko troszeczkę wersja hardcore. Prosta. Prosta w kolanie.
Ona jest prosta.
No jak to jest proste, to wiesz co? Próbuję znaleźć dobre porównanie na to.
Prosta, tylko ona sama w sobie jest krzywa.
Uznajmy to za dobre wyjaśnienie. Ciągniesz.
Ja cię, ja cię wezmę do dziury, ja cię tak przecioram.
Ale ja już zostałam przeciorana.
Ty będziesz bardziej przeciorana.
Oby było lepiej teraz.
Jak mi dobrze.
<laughs>
Widzimy się za dwa tygodnie i robię pierwszą legendę.